Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale. Dziś zapraszam Was na kolejny filmik i dziś będzie zawartość pudełeczka I Love Box. Jak widzicie, skusiłam się na pudełko, które powstało przy współpracy z Agatką i powiem Wam, że ciekawa byłam właśnie, co się znajduje w tym pudełku. Kilka rzeczy gdzieś tam obstawiałam, no bo jak wiecie, ogląda się kogoś, no to gdzieś przemykają niektóre produkty właśnie ulubione danej osoby. No i muszę Wam powiedzieć, że część wiedziałam, co będzie. Oczywiście ja już się dobrałam do tego pudełka, no bo jak żeby inaczej, nie mogłam się doczekać. W ogóle nie mogłam się doczekać tego pudełka. Ono było gdzieś koło 3 lipca, że zamówienia składamy. Wielki boom był na te pudełka. Nie wiedziałam, czy moja wpłata doszła, czy nie doszła. Tam dziewczyny to pewnie się śmiały, że ja jakaś nadgorliwa, bo piszę, że ciągle nie ma. Koło 11 chyba lipca napisałam, co z pudełkiem, czy ono już wysłane, czy nie. No i później dopiero dziewczyny wrzuciły informację, że pudełka będą wysyłane 25-26 lipca. Więc trochę mi się śmiać chciało, bo wiecie, ja myślałam, że już zamówiłam i pudełka będą wysłane i już otrzymujemy. Nie, tu trzeba było cierpliwie poczekać. Więc przyszło to pudełeczko chyba 26 lipca do mnie. No i oczywiście od razu musiałam otworzyć, no ale chciałabym Wam pokazać, co się znalazło w środku. No i powiem Wam tak, no oczywiście sporo różnych ulotek. Nie ma tutaj żadnej rozpiski, także no będę w ciemno gdzieś tam, wiecie, patrzeć, co to jest. Natomiast, o, takie naklejki, nie wiem, pewnie komuś oddam, bo ja no takich rzeczy nie używam. Jakieś, wiecie co, vouchery i tak dalej na zniżki. Tu mam jakąś torebkę, malinka na torcie, czyli herbatka. Jak wiecie, herbaty owocowe ja lubię, więc myślę, że z przyjemnością sobie ją wypiję, zabiorę ją do pracy. No i tutaj mamy jedyną ulotkę o peelingach, które też się tu znalazły właśnie w pudełeczku. I to jest tak, takie maleństwo. Batby.pl. Sama byłam ciekawa, co to jest. Trochę się to klei. W każdym razie zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy będę zadowolona. Taka mała próbeczka, wiecie, można zawsze przetestować. No i zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. No i oczywiście podziękowanie za zakup I Love Boxa. Mamy dla Ciebie coś ekstra. Kod rabatowy I Love Box, minus 30% zniżki na zakupie w sklepie beautycosmetics.pl. Także zobaczę, w ogóle wejdę sobie na stronę, co oni tam mają. No i kochani, już przechodzimy. Tak właśnie obstawiałam, że będzie ten żel pod prysznic i do kąpieli, właśnie mango i papaja. Wiem, że go Agata bardzo, bardzo lubi. Sama na niego patrzyłam w internetach, ale stwierdziłam, no nie będę kupowała jednego opakowania czy jednej sztuki po prostu kosmetyku. Coś tam jeszcze sobie dołożę najwyżej do koszyczka.
Ale właśnie trafiła się okazja, że będzie ten box przy współpracy z Agatą, więc mówię, kurde, poczekam, zobaczę. No i jest, także super, cieszę się, wypróbujemy. Tu jest chyba 500 ml, także spore opakowanie. Jeszcze widzicie, jest zaklejone, ja go nie otwieram, bo mam pewne rzeczy do kąpieli i pod prysznic pootwierane, więc wiecie, nie chciałabym tak dużo wszystkiego otwierać. Obstawiałam też właśnie, że będzie ten peeling do ciała Ohtomi. Bardzo byłam ciekawa tego produktu. No i jest, opakowanie jest przesłodkie, Ohtomi i zapach jest grejpfrutowy, także super. Z takim jednorożcem. No pięknie, opakowanie wygląda naprawdę pięknie. Szkoda, że tu wszystko jest w języku angielskim, ale damy radę. Gdzieś tam trochę, wiesz, słów gdzieś kojarzę, więc myślę, że sobie poradzę. Tu jest 250 gramów z tego co widzę. Jeszcze wszystko zaklejone, więc też nie otwieram. No i jestem mega ciekawa właśnie tego produktu. I mam tu coś jeszcze. To jest chyba właśnie ten BB krem ABC Moods Nude. Zobaczymy, BB i CC połączone. Tu jest 15 chyba mililitrów. To w ogóle jakiś dziwny język jest, nie mam zielonego pojęcia jaki. W każdym razie, no oczywiście spróbuję na twarz. Ja z kremów BB, no to jedyne, które mi się sprawdzały, to był Missha i Skin 79, pomarańczowa wersja. Natomiast będę miała okazję zobaczyć jakiś inny krem BB, jakie będzie miał właśnie krycie i jak się będzie utrzymywał na mojej skórze. Także super, na pewno przetestuję i dam Wam znać w którymś filmiku. Tu mam coś jeszcze zafoliowane, bo jeszcze oczywiście nie wyciągałam. O, i to jest Algotonic Sensum Mare. Też dużo dobrego słyszałam właśnie o tej marce. Bogaty tonik do twarzy o działaniu odżywczym i nawilżającym. Jest go tutaj 100 ml. Także super. Tak się prezentuje produkt z pompeczką. Zobaczymy, czy będę używała właśnie atomizera, czy jednak będę wylewała na płatek lub na dłonie i wklepywała w twarz. Także o, bardzo się cieszę. Kolejna rzecz, którą z przyjemnością przetestuję. No i oczywiście tu są dwa peelingi. Z tego co wiem, to Agatka używała je do twarzy. Ten jest pewnie kawowy, tak obstawiam. Ten owocowy to na pewno, ale jaki to nie wiem. Na razie ich też nie otwieram. No i to są takie małe słoiczki. Idealne gdzieś w podróż, żeby zabrać ze sobą. Także zobaczymy, jak się to sprawdzi, czy będę zadowolona. I jeszcze jedna rzecz. All Clean Balm Heimish. To wiem, że też Agatka bardzo lubi, bardzo często poleca. To jest maleńki balsam właśnie chyba do demakijażu, z tego co kojarzę. Coś mi się tu klei, coś się wlało, pewnie ten któryś z peelingów. W każdym razie chciałabym się dobrać do tego, a może od dołu. Zobaczymy. Ale to maluszek, o kurczę. Ale fajnie, wiecie co, można będzie przetestować, zobaczyć jak to się sprawdza na twarzy, bo ja formę olejków do demakijażu bardzo lubię. Miałam dwa balsamy w swoim życiu, jeden z Clinique'a, drugi z Avonu i oba mi się niestety nie sprawdzały, ale zobaczymy, czy to da radę. I tu mam jakieś maleństwo.
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Muszę zobaczyć na stronę internetową I Love Box, co było właśnie zawarte w tym pojemniczku. To wygląda jak kapsułka jakaś <laughs> nawilżająca do twarzy, bo zobaczcie, to jest tak jak taka mała rybka i tak obstawiam, że to jest coś nawilżającego do twarzy. No tylko bym chciała wiedzieć jeszcze ewentualnie co. No ale zobaczymy. Także takie maleństwo się jeszcze znalazło w tym pudełeczku. No i powiem Wam, że ja jestem zadowolona. Całkiem fajne kosmetyki się znalazły. Będę miała okazję, wiecie, przetestować na swojej skórze i na ciele coś innego. Także super. Ja polecam jak najbardziej takie właśnie boksy przy współpracy, bo wtedy wiecie, zawsze są jakieś takie perełki. To jest już mój drugi box właśnie kupiony przy współpracy z Agatą i polecam, bo naprawdę dziewczyna ma fajny gust i dobre kosmetyki dobiera. Także ja dziękuję bardzo za takiego boksa, jest świetny, jestem zadowolona. No i teraz mi zostało tylko używać te produkty. Kochani, dajcie znać, czy któraś z Was się skusiła na takiego boksa, kupiła coś dla siebie, czy raczej omijacie takie formy właśnie zakupów, nie kupujecie tak zwanego kota w worku. Dajcie znać w komentarzach, czekam jak zawsze pod filmikiem na wiadomości od Was. Dzisiaj Wam dziękuję serdecznie, zobaczymy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!